Nie doceniałam, dopóki Lech Kaczyński żył. Mi się wydawało, że Jarosław Kaczyński jest tą postacią dominującą i on podejmuje de- decyzje, które mają wpływ i, i na Lecha i tak dalej. I dopiero kiedy Lecha Kaczyńskiego zabrakło, doceniłam to, jakim on był dużym hamulcowym w różnych takich bardzo kategorycznych decyzjach Jarosława. No wtedy nie było mowy o tym, tak, żeby żeby za, zaostrzać u, u, ustawę antyaborcyjną. No nie, nie było mowy o wielu różnych rzeczach, ponieważ Lechu mówił stop. To wynikało z tego w moim odczuciu, że Lech Kaczyński miał takie otoczenie bardzo głęboko zanurzone w życiu. Miał żonę, córkę, ta córka miała przyjaciół, żona miała przyjaciół. Jakby taki był normalny świat wokół niego, w związku z tym on wiele rzeczy rozumiał lepiej. Natomiast dla Jarosława Kaczyńskiego podniesienie czy obniżenie podatków i pigułka dzień po to jest ten sam instrument polityczny, tak? Znaczy on jakby nie rozumie tego. Znaczy tam pigułka, in vitro, no że to są, że, że to jest tak obcy mu świat.
Czyli za tymi sprawami nie stoi człowiek, tylko po prostu polityka.
Tak, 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 że, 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 że to jest tylko taka sytuacja polityczna. Z historii koniec mojej był taki, że jeszcze na samym początku, już po kampanii, było takie myślenie, że dobra, no to to PiS pójdzie w stronę centrum i Jarosław Kaczyński zaproponował mi bycie wiceszefem partii. I nawet prosił mnie, żebym ja przygotowała listę osób, że one weszły do takiego głównego ciała politycznego. I ja gdzieś słyszę na korytarzu kilka dni później, że Jarosław Kaczyński zmienił zdanie, że on jednak nie chce mieć tego PiSu w centrum, tylko chce mieć takiego Tchórzewski, Jurgiel, tam Macierewicz, już te kule widział ogniste i w tym wszystkim ja. No i ja przyszłam do niego, mówię, Jarek, no ale jak ty sobie wyobrażasz sytuację, w której będziesz miał wiceprezesa partii, który się nie zgadza z, z linią partii? No przecież to jest absurd. Ja nie przyjmuję propozycji bycia wiceprezesem partii, kiedy ta partia idzie w taką stronę, pod którą ja nie jestem się w stanie podpisać. I on mówi, wiesz co, ale to, to zróbmy tak, że ty zostaniesz tym wiceprezesem partii w tej chwili, a ja za trzy miesiące zmienię skład tego głównego ciała. Już nie pamiętam, jak się nazywa. Ja mówię, Jarek, to ja za trzy miesiące zostanę wiceprezesem partii. Teraz tej propozycji nie przyjmuję. Słuchajcie, no nie, nie byłam jej w stanie przyjąć, bo albo PiS miałby <laughs> wiceszefa, który jest po prostu zupełnie obok partii, no albo sytuacja, w której no, ja, ja nie potrafiłabym się znaleźć, czyli co, najpierw musi, nagle musiałam zacząć mówić, że Macierewicz jest super i że, i że
Albo od wewnątrz próbować to zmienić.